Dzień dobry Państwu. Tym razem proponujemy choinkę wspomnień. Wspomnienia na dzisiejsze czasy to najlepsze antidotum na osamotnienie i na rozstanie. Dwie wersje. Pierwsza choinka dla maluchów i dla dzieci w wieku szkolnym. Druga wersja choinka wspomnień, ale z elementem fotografii przenoszonej transferem dla dorosłych. Dzieciom zaproponujemy odrysowanie i wycięcie kółeczek, na których będą mogły utrwalić swoje wspomnienia. Największe kółeczko odrysujemy i wytniemy. I tak postępujemy z kółeczkami, które będą kolejnymi piętrami naszej choinki. Wybieramy je według własnego upodobania. Tutaj jest kilka różnych rozmiarów kółeczek, które potem ułożymy w piętra naszej choinki. Odrysowane kółko możemy wyciąć zwykłymi nożyczkami, ale równie ciekawie będzie wyglądać choineczka wycięta z ząbkami. Tak przygotowany materiał poprosimy, przekażemy dziecku, albo dziecko samo sobie wybierze motyw i tu już do inwencji dziecka należy, co zechce wspominać. Może kwiatki letnie, a może wakacje u babci. Dajemy kredki, farbki i dziecko na takim kartoniku maluje swoje wspomnienia z wakacji albo wspomnienia ze spotkania z koleżanką. Pamiętamy, że nasza choinka będzie się składała z pięter uformowanych w kształcie stożka. W związku z tym wybieramy odpowiedni kształt, może być bardziej rozłożysta, wtedy dziecko ma większą płaszczyznę do odekorowania, ewentualnie mocniej spinamy i wtedy będziemy mieć choinkę bardziej stożkowatą. Przekazujemy gotowe elementy dziecku, zaznaczając obszar, na którym może malować. Wycinamy kawałek, który będzie potem przykryty, żebyśmy dzieci zmotywowały do pracy na odpowiednim kształcie.
Kiedy nasze elementy są już pięknie pomalowane, wyobraźnia tutaj działa, przystępujemy do dekoracji. Do dekoracji możemy wykorzystać kolorowe koraliki, sztuczny śnieg, brokat, samoprzylepne koraliki i to, co Państwo mają w domu. Kiedy przyklejamy brokat, pamiętamy o tym, żeby klejem przeźroczystym, więc wikol, klej czarodziejski, ewentualnie klej do dekupażu, smarujemy na przykład brzegi naszego kartonowego pięterka choinki. Kiedy będzie pomalowany, posypujemy brokatem. Pamiętamy o tym, żeby brokat posypywać nad kartką papieru, potem się go wykorzysta powtórnie. I nasz brzeg będzie pięknie błyszczał po wysuszeniu. Oczywiście urozmaicimy brokatem. Ale możemy posypać sztucznym śniegiem. Postępujemy tak samo, smarując brzeg w miejscu, w którym chcemy, żeby nasz śnieg padał, posypujemy sztucznym śniegiem, nadmiar otrzepujemy i nasza choinka będzie pięknie ośnieżona. Jeżeli dziecko chce zawiesić bombki, to tak samo robimy kropeczkę wikolem, klejem czarodziejskim, ewentualnie klejem na gorąco i przyklejamy bombeczki, które po wyschnięciu będą się pięknie prezentowały. Tak udekorowane pięterka naszej choinki poczekają, aż dekoracja wyschnie. Do montażu naszej choinki wykorzystamy pojemniczki szklane, koniecznie szklane, żeby były ciężkie, wtedy nasza choinka będzie stabilna. Kij osadzony w gipsie, ewentualnie wykorzystamy gąbkę florystyczną, którą tniemy nożykiem tapicerskim, przymierzając do pojemniczka i osadzając. Proszę zobaczyć, jak lekko wchodzi patyczek. Nasz słoiczek możemy zastąpić maleńką doniczką udekorowaną mchem, szyszkami, suszonymi patyczkami. Jeżeli mamy elementy świecące, błyszczące, mech chrobotek, konik, a tutaj są tradycyjny cynamon, zwinięty kwiatek, zwinięty z wysuszonej cytryny, szyszki.
Trzon naszej choinki już się błyszczy. Owinęliśmy jutą, przyczepiliśmy łańcuch choinkowy. Będziemy montować poszczególne piętra naszej choinki. W tym celu wycinamy maleńką dziurkę na czubeczku. Proszę zobaczyć, jak delikatnie i z oporami, ale wchodzi. Tak jest. Pierwszy człon naszej choinki usztywniamy klejem na gorąco. Kiedy będzie spływał, bo może tak być, proponuję posypać brokatem i będziemy mieć naturalną ozdobę. Proszę zobaczyć. Jeżeli popłynie za daleko, będziemy go wtedy wykorzystywać, sypiąc brokatem i uzyskamy sopelki lodu. Przy montowaniu naszej choinki używamy kleju na gorąco, zabezpieczając klejem górną część, ale również izolując od spodu. Blokujemy w ten sposób poszczególne piętra. To samo możemy zrobić z wykorzystaniem taśmy dwustronnej. Wtedy używając taśmy wyznaczamy kolejne piętra. Oczywiście nie zrobimy tego, zanim nie nałożymy części dolnej, bo zablokujemy. Mimo wszystko i tak używamy kleju na gorąco. Proszę zobaczyć, zabezpieczyłam kilka razy nawijając taśmę. Wycinam niewielki otwór w moim kapelusiku, przeciągam na patyczku i już blokada dolna trzyma. I wtedy wystarczy izolacja od góry, uszczelniamy choinkę, która będzie już się pięknie trzymała, nadając jej odpowiedni kształt. Nasza choineczka prawie gotowa. Zachowujemy odpowiednie odległości między poszczególnymi piętrami, żeby dobrze wyeksponować rysunki, które tutaj mają być. Punktem kulminacyjnym jest czubeczek. Nakładamy do kapelusika klej na gorąco, przytrzymujemy delikatnie, aż zastygnie. I nasza choinka wspomnień wykonana przez dziecko już gotowa. Dziękujemy.